Karolino, yy, wyhaftowałam obok Twojego portretu, właściwie przy Twoim portrecie, zdanie, które brzmi: depresja może być darem. Proszę, opowiedz, jak Ty rozumiesz to zdanie.
Od pewnego czasu myślę o depresji właśnie w ten sposób, że może być darem, dlatego że tak naprawdę borykam się z nią o jakichś dziesięć dwanaście lat, więc jakąś jedną trzecią mojego życia. Na samym początku wydawało mi się, że, że jest przekleństwem. Marzyłam o tym, żeby bardzo szybko się skończyła, ale tak naprawdę z czasem dostrzegam to, że ona chyba będzie mi towarzyszyła być może do końca życia.
Mhm. Mhm.
I tak sobie pomyślałam, że dobrze byłoby się z nią w jakiś sposób, nie wiem, czy zaprzyjaźnić, czy to nie za duże słowo, ale oswoić i, i też zacząć dostrzegać jakieś dobre strony tego, co mi się przytrafiło.
Mhm.
Dużo mi przyniosła dobrego.
Mhm.
Chociażby tego, że już w wieku, nie wiem, dziewiętnastu dwudziestu lat mogłam pójść na terapię i wydaje mi się, że jestem bardziej świadomą osobą.
Mhm.
Przepracowałam wiele rzeczy i uświadomiłam sobie, że, że nic lepszego <laughs> wbrew pozorom nie mogło mi się przytrafić.
Mhm.
Co jest ważniejszego w życiu niż pokonywanie jakichś, nie wiem, gór, pagórków i próba dojścia do celu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co ciekawe, nie do końca określonego tak naprawdę. Czerpię z niej to, co najlepsze, chociaż nie mogę powiedzieć, że zawsze jest super, fajnie i kolorowo.
Mhm, mhm.
Wiem, jak sobie z nią radzić, chociaż zdarzają się momenty, w których um, mój świat, moja głowa zaczyna być tak jakby za mgłą, że mam wrażenie, że wracam do początku, że do początku tej drogi, tej swojej historii. Ale na szczęście wtedy przypominam sobie to uczucie, kiedy ona mija na pewien czas.
Mhm.
Że, że może być dobrze, że świeci słońce, że jest wiosna, a wiosna jest moją ulubioną porą roku, więc zawsze na tę wiosnę czekam.
Mhm.
Ja, nie wiem, w wieku chyba ośmiu lat, kiedy uczyliśmy się pływać, miałam takie zbyt no, negatywne doświadczenie z pływaniem. Do tej pory nie umiem, <laughs> bo się podtapiałam, kiedy, tak, kiedy powiedziałam też ratownikowi, żeby nie puszczał mnie.
Mm.
Mieliśmy uczyć się jakby
Aha, aha.
pływania na plecach. Ja powiedziałam, żeby mnie nie, nie puszczał.
No, no, no.
On nie, mnie nie posłuchał i puścił mnie, więc ja straciłam zaufanie do autorytetu. Cały czas w głowie towarzyszy mi to poczucie tego niebezpieczeństwa i tego braku zaufania do tej wody, do tego, co może być głębiej, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Do...
Ja też tak jakoś usłyszałam, że tego zawodu wobec osoby, która y, ma zapewnić ci bezpieczeństwo.
Tak, tak.
Że, że ta woda jest jakby tam takim środowiskiem, w którym jesteś i niekoniecznie musisz wiedzieć, jak, y, jak się w nim poruszać, ale że ta osoba, ta, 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 ta opieka jakoś się tam nie sprawdziła.
Poruszać.
Absolutnie się nie sprawdziła. No i to, to jest takie odkrycie naprawdę sprzed pół roku e, i uświadomiło mi bardzo wiele, że ja tej, w tej wodzie poruszam się cały czas i że ja nie mam zaufania tak naprawdę do innych.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego próbuję zbudować to zaufanie do siebie, żeby to przede wszystkim na sobie polegać i nie mieć tych oczekiwań właśnie, o których, o których już mówiłam.
Mhm, mhm, mhm.
E, udaje się to coraz częściej, więc stąd depresja może być darem.
Mm. A mówisz, że chcesz polegać na sobie, nie na innych, ale y, i otaczają się cię, cię ludzie, na których możesz polegać? Czy są wokół ciebie osoby y, bliskie i takie właśnie wspierające?
Są, ale muszę też sobie to głośno mówić, yy, dlatego że, że ten lęk i ta, ta nieufność jest na tyle silna, że ona jakby nie myśli racjonalnie.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
I często muszę sobie, ja tak sobie mówię właśnie, że nie wiem, że a, nie mam do kogo zadzwonić, a w ogóle nikomu na mnie nie zależy i tak dalej, co nie jest prawdą.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Bardzo często słyszę, że ale jesteśmy obok, że naprawdę jak potrzebujesz pobyć z kimś, to, to jakby wystarczy, że powiesz, że zadzwonisz.
Aha.
E, więc, więc tak to też doświadczam i uczę się to przy, tego przyjmować, bo e, nie umiem jeszcze.
Mhm. Mhm. A wiąże się to z czymś? To, to, to nieumienie, z jakimś uczuciem, z jakąś...
Tak, z lękiem i strachem,
Mhm. Że co?
że zaufam i się zawiodę.
Mm.
Nawet jeżeli ludzie <laughs> niczego złego nie robią, no to gdzieś tam z tyłu ja się po prostu boję, że, że może się coś wydarzyć, że, że no tak.
Aha. Czarne scenariusze tak jakby się pojawiają.
Tak. Tak.
Mm.
Więc wtedy musi wejść ta druga Karolina, która wytłumaczy, że to jest tylko scenariusz, a nie to, co się dzieje.
Mhm. Aha, aha. Psychoterapeutka czy psychoterapeuta, którego, z którym jesteś teraz, czy z którą jesteś teraz w, w procesie i który się tobą opiekuje, że jakby tak symbolicznie trochę przejął rolę tego ratownika, że jakby ten ratownik od, od tam gdzieś oddala się, tak, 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 tak to sobie wyobraziłam, i że teraz jest ten ktoś, komu ufasz. No tak, tak, tak myślę o tym, ale to jakby do ciebie pytanie, czy tak jest?
To, to ciekawe, jest tak, nie pomyślałam o tym wcześniej, ale tak jak, jak to wyraziłaś na głos, to tak, to faktycznie tak jest.
Mhm.
I faktycznie jakby te osoby, które się w moim życiu pojawiły w tym procesie terapeutycznym, od początku zawsze wyszłam z taką głową, że jakby to jest ktoś, kto wie, co robi.
Mhm. Mhm, mhm.
I, i właściwie widzisz, teraz ciekawe, nie, teraz do mnie dotarło, że właściwie ratownik, ale ja wyszłam z zaufaniem do tej osoby od razu.
Mhm.
Tak naprawdę.
Mhm, mhm.
Ciekawe dlaczego. No bo równie dobrze mogłabym go nie mieć, bo, bo nie mam do większości ludzi, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Nie wiem, z czego to wynika teraz. Ojejku, to ciekawe, co, odkry- co odkryłam teraz, ale naprawdę do każdej z tych osób y, y, szłam z taką otwartością.
Mhm. Mhm, mhm.
Y, I ta otwartość mi, mi pomaga i też nawet osta- ostatniej swojej terapeutce, tej obecnej, y, powiedziałam, dobra, wiesz co, chyba musisz do mnie ostrzej. No i się okazało, że kliknęło wtedy, że, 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 że faktycznie Kasia wtedy jakoś tak stanowczo i ostrzej o jednej z kwestii powiedziała.
Aha. Mhm.
Ja mówię, no, ty masz rację. <laughs> Więc, więc takie z jednej i z drugiej strony, że ja też, że, że mam wpływ na to.
<laughs> Mhm, mhm. Że masz wpływ.
I ja czuję się na terapii słuchana.
Mhm. Mhm, mhm.
I myślę, że może stąd się wzięło to zaufanie do tej osoby, która jest ze mną w tym procesie.
Mhm.
Ja w dzieciństwie właściwie nie miałam nikogo, z kim mogłam pogadać, tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Miałam dużo przyjaciółek, ale u mnie w domu się nie rozmawiało, do tej pory właściwie się nie rozmawia.
Mhm. Mhm.
Ja chyba jestem tą jedną z głównych osób, która gdzieś z rozmową wychodzi, ale nie ukrywam, że, że po pewnym czasie tych starań, już nawet teraz aż, po prostu aż, aż po prostu ten ciężar musiał wyjść.
Mhm. A ja mam ciarki.
Już stwierdziłam, że nie, kurczę, nie ma sensu. Jak ktoś nie chce ze mną rozmawiać, prowadzić dialogu, nawet jeżeli to są przykładowo moi rodzice, ja nie muszę się starać.
Mhm. Mhm.
W sensie ja nie muszę tego robić za nich.
Mhm.
Nie mam oczekiwań wobec nich, że, że oni będą tymi osobami, które mi pomogą i które mnie wysłuchają.
Aha, aha.
I to jest bardzo uwalniające. To trwało bardzo długo.
Tak, taka z-, taka zgoda na to, jak jest.
Tak.
Nie przymuszanie się do tego, żeby naprawiać coś albo żeby ratować.
Oj tak, ja całe dzieciństwo próbowałam ratować.
Mm.
I, i zapomniałam o sobie. Znaczy nie wiedziałam w ogóle nic o sobie.
Mm.
Miałam takie wrażenie, że ja od, od małego tak naprawdę, ja w ogóle mam wrażenie, że ja nie byłam dzieckiem <laughs> tak naprawdę.
Mhm, mhm. Mhm.
E, zawsze jakoś tak pełniłam, nie wiem, rolę kogoś, kto, e, nie wiem, pomagał, podpowiadał, jakby mówił, co trzeba zrobić.
Był dorosłym.
E, był dorosłym, tak.
Byłaś dorosła.
Że ja tak naprawdę właśnie przyjęłam rolę swoich rodziców, że, że ja nawet nie byłam rodzicem nawet dla siebie tak naprawdę, ja byłam rodzicem dla nich.
Mhm. Aha. No.
Mm, te wszystkie procesy, które w naszym życiu zachodzą, e, kosztują nas dużo, ale też wiele nam mogą dać.
Mhm. Mhm.
Ja nie chcę przeżyć życia z zamkniętymi oczami.
Mhm. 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 A to otworzenie oczu, bo to jakoś ten obraz bardzo do mnie przemówił. Ty jakoś umies-, umiejscawiasz w czasie, że to się jakoś zdarzyło, czy to jest jakiś dłuższy proces?
Chyba dłuższy, ale jak tak myślę, no to, to takim otworzeniem oczu myślę, że było samo pójście na tę pierwszą terapię.
Aha. Ale jeszcze taka myśl tak chodzi ze mną i, i pytanie, y, lubisz wiosnę, powiedziałaś.
Tak.
I że w tej wiośnie, żeś opowiedziała o tej wiośnie, która, y, co ona ci daje i co jest tam, czy w obrazach, czy w dzia-, w działaniach, co, co, co jakoś na ciebie dobrze wpływa na przykład, albo jakoś inaczej i jak wtedy?
Mhm. Pamiętam taki jeden moment, jak wracałam i to było już chyba na magisterce, czyli już, już coś, co pamiętam.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Wracałam właśnie z zajęć I to była wiosna i, i tak w ogóle świeciło słońce, słyszałam te ptaki, ten, to ciepłe, a jest jednocześnie chłodne powietrze.
Mhm.
Właśnie to lubię też w wiośnie, że ona potrafi być i ciepła, i, i taka orzeźwiająca.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
I sobie wtedy uświadomiłam, że tak, że to jest to uczucie, ta emocja, którą ja chcę czuć.
Aha.
Że ja nie muszę, w sensie nie muszę niczego osiągać, w sensie nie muszę być kimś wielkim. Po prostu sobie idę i to, że idę i jest tak, jak jest, jest dobrze.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
I, i to mi było też takie uwalniające właściwie.
Czy zajmujesz się twórczością? To tutaj tak trochę wy-, wybiegnę w przyszłość, bo, ale przyszło mi do głowy, że, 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 że wiem, że tworzysz kolaże i że film wizualnie, teatr też w jakimś sensie wizualnie, że to jest jakaś forma przekazu i że, że, że jakby w tym też odnajdujesz, e, siebie jako twórczynię, artystkę.
Boże, tak. Tak. Tak, zdecydowanie. Moim marzeniem jest być reżyserką teatralną. Wiem, że bym się w tym sprawdziła, bo miałam już takie próby w Studium Animatorów Kultury w Kaliszu, który wszystkim polecam, bo tam też bardzo wiele się dowiedziałam o sobie.
Aha. Pięknie.
I tam miałam okazję zrobić swój dyplom, który był takim spektaklem interaktywnym, a na tej interaktywności mi zależy.
Mhm.
Udało to się, jakby zostało w taki sposób odebrane, jak chciałam.
Mhm.
I wiem, że to jest właśnie coś, co jest takim buforem i takim mm, łącznikiem mnie z ludźmi.
Mhm.
Bo pomimo tego, że wydaje mi się, że jestem dosyć otwarta i potrafię mówić i rozmawiać o różnych rzeczach, nawet tych trudnych, to czasami jest ciężko to tak przekazać, jak ja jak bym chciała, tak jak to czuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jednak teatr, nawet dla tych, którzy nie chodzą do niego codziennie, czy, czy chociaż, nie wiem, raz na jakiś czas, no to, to on jednak mimo wszystko działa na różne zmysły.
Mhm. Mhm, mhm.
Czuję super, że udało się zdjąć te kajdanki.
Mm. <laughs> To zrzuc, zrzucaj je do końca.
A mogę cię poprosić? O!
Wysuń ręce. O.
O, jeszcze tu, dobra.
O, guziki oporują, ale da się je poskromić.
Oporunią, tak. To jest ta druga Karolina właśnie, więc ja sobie pozwolę, o.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Ta racjonalna. Super.
Zbieram. Oj, znowu mam ciarki. Mm. Pięknie. Bardzo Ci, Karolino, dziękuję.
Ja też dziękuję za to ciepło, które teraz czuję.
Mm.
<laughs>
Mm.